A pan burmistrz przekaże chleb kapłanowi.
Chciałbym z tego miejsca podziękować wszystkim rolnikom, którzy wykonują tę bardzo ciężką, ale także i odpowiedzialną pracę. Chciałem Wam podziękować za Wasz trud, za Wasze zaangażowanie i za Waszą wiarę. Wiarę w sukces, bo ta wiara i Wasza praca buduje nasz wspólny sukces, buduje nasze wspólne bezpieczeństwo.
Drodzy rolnicy, drodzy mieszkańcy gminy Kąty Wrocławskie. Witam Państwa serdecznie w imieniu Rady Miejskiej w Kątach Wrocławskich. Dożynki to jeden z najważniejszych dni w kalendarzu każdego rolnika. To święto plonów, czas radości, czas podziękowań i odpoczynku po ciężkiej pracy.
Panie gospodarzu, przyjmij ten pachnący bochen chleba upieczony z tegorocznych zbiorów. Jest on owocem naszej ciężkiej pracy, dlatego też z wielkim szacunkiem przekazujemy go w Twoje ręce.
Wielkie brawa pani Czesława Osowska, pan Marek Kuzrowski.
Otwierajcie nam szeroko wrota, bo się tu bawi w polu robota. Otwierajcie nam szeroko wrota, bo się skończyła w polu robota. Otwierajcie nam, macie otwierać, nie dajcie nam tu długo obiegać.
Raz mi mamuś rzekła, cóż, moja droga przecie, bo mają pytna, co ci urodę. Mają kuni, mają a mają urodę, tam się chłopcy schodzą jak na jagodę.